Cześć, z tej strony Zigger, witam Was wszystkich bardzo serdecznie przy okazji analizy zwiastuna drugiej połowy szóstego sezonu Fear the Walking Dead. I teraz tak, ten odcinek sobie pozwolę podzielić na pierwszą część, w której właśnie zanalizuję ten zwiastun i kilka informacji powiem odnośnie szóstego sezonu, a następnie troszeczkę pogadam sobie o siódmym sezonie, bo już wyszedł teaser trailer oraz też o kilku rzeczach na kanale, które teraz się będą działy. Więc tak. Więc zaczynając i tutaj nie przedłużając. Na początku może przelecimy sobie wszystkie screenshoty, później o nich troszeczkę więcej pogadam. Natomiast tak, zanim jeszcze zacznę, tak tutaj świetnie mi się screenshot zrobił, że tylko ogień widać, super. Natomiast tak, teraz gdyby ktoś nie wiedział, już prawie 4 miesiące minęło, odkąd bohaterowie wrócili na plan Fear the Walking Dead i kręcą tą drugą połowę, więc relatywnie skoro The Walking Dead, główny The Walking Dead, tak, 10C wraca na koniec lutego, czyli się kończy gdzieś na początku kwietnia, więc możliwe, że właśnie na początku kwietnia nam wróci Fear the Walking Dead i zakończy nam się gdzieś na koniec maja. I teraz jeszcze jedna informacja taka, że ósmego odcinka nie było, został on przełożony na przyszły rok i będzie on w tej drugiej części. Czyli w sumie pierwsza część, pierwsza połowa ma 7 odcinków, druga połowa będzie miała 9. Trochę słabo, bo nie dostaliśmy tego ósmego odcinka, który by nam no pewnie sporo rzeczy powiedział. I zakładam, że w sumie ten zwiastun to jest pewnie zwiastun w sumie pewnie tak naprawdę tylko ósmego odcinka, tak bym stawiał przynajmniej. I bym się nie zdziwił, co nie, gdyby tak było. No ale dobrze, jeśli chodzi o sam zwiastun, to na początku mamy scenę, w której Alicia podpala tutaj jakieś pomieszczenie. Następnie widzimy Morgana, który razem z Johnem zakopują kogoś. W grobie oczywiście, jakby nie patrzeć. I dodatkowo też tutaj Dakotę, czyli siostrę Virginii, która gdzieś tutaj jest obok. Następnie widzimy miejsce, gdzie nasi bohaterowie klęczą. No to oczywiście przypomniał się Negan z siódmego sezonu, wiadomo. I dodatkowo chodzi sobie tutaj Wiktor, jak i również Virginia, która mierzy tutaj <clears throat> do chyba Daniela tam z pistoletu. Oczywiście wśród nich jest też Grace, która jest w ciąży, zaraz sobie do tego przejdziemy. Następnie widzimy, jak ktoś, powiedzmy, łapie na lasso, powiedzmy, Morgana i go porywa skądś. Następnie widzimy zombiaka, który jest w sumie przyrośnięty do drzewa w dosyć taki sposób jak z World Beyond, niczym z World Beyond. No i na sam koniec jakiegoś dziadziusia, który w sumie tutaj cały czas nam mówił przez w sumie cały ten zwiastun. No i mówił, że czekał właśnie na Alicię. I teraz tak, wracając sobie do tego dziadziusia, no będziemy mieli jakiegoś pewnie psychopatę naukowca, który jest jakimś zaprawionym weteranem. No, krótko mówiąc, no myślę, że taka idealna postać właśnie do Fear the Walking Dead, czyli strach. Idealnie myślę, że się wpasuje tutaj nam. Prawdopodobnie tutaj jest właśnie część jego, powiedzmy, laboratorium.
Właśnie w tym miejscu, gdzie on w jakiś sposób bada, nie wiem, łączenie zombie z naturą, no wiecie, pewnie jakiś odwalony na maksa. Przez chwilę też sobie pomyślałem, że przez chwilę właśnie jak zobaczyłem ten screen za pierwszym razem, to pomyślałem sobie, kurde, może jednak do tego World Beyond, może tutaj jednak był dłuższy przeskok czasowy, no ale nie, to po prostu dziadziuś sobie tutaj robił jakieś eksperymenty, co nie, więc raczej nie będziemy mieli jakiegoś przeskoku czasowego do World Beyond, że tak się powiedzmy zombie zachowało. Więc tak i jeszcze w tej pierwszej właśnie scenie widzimy właśnie, jak Alicia podpala to pomieszczenie, w którym no raczej się znajduje właśnie w tym całym pomieszczeniu z tym, powiedzmy, nie wiem, z tym <laughs> dziadziusiem psychopatą, prawda? Więc w jakiś sposób, tak jak on mówił, że czekał na kogoś takiego jak ona bardzo, bardzo długi czas, to w sumie no, nie do końca wiemy, dlaczego na nią czekał i po co tak naprawdę. No tego się prawdopodobnie dowiemy, no tutaj ja się nie będę przypuszczał, ja nie będę tutaj niczego przypuszczał, co nie? Bo to jest troszeczkę bez sensu, natomiast widzimy, że ona podpala to pomieszczenie, w którym znajdował się ten dziadziuś, więc albo się nam szybko ten wątek skończy z nim, albo będzie powiedzmy takim wątkiem pobocznym, który być może zostanie przeniesiony nawet na siódmy sezon i być może, nie wiem, on będzie głównym antagonistą może siódmego sezonu, chociaż nie wydaje mi się, raczej to będzie taki poboczny psychol. Można tak powiedzieć, co nie? No niestety nic tutaj więcej nie można w sumie wnioskować. Natomiast następnie mamy naszych bohaterów, którzy zakopują kogoś w grobie. I teraz tak, mi się wydaje, że to może być albo Virginia, albo Victor. <clears throat> Ze względu też na to, że właśnie tutaj nasi bohaterowie klęczą przed właśnie, no, znaczy przed Virginią, no to przed Wiktorem po części też, bo on jest tutaj z nimi. I Wiktor w sumie, no właśnie, ja się zastanawiałem, po jakiej stronie będzie i nie zdziwiłbym się, gdyby był właśnie po stronie Virginii. I wydaje mi się, że chyba już w tym momencie po tym zwiastunie wiemy, że on będzie po stronie Virginii. I tutaj oczywiście klęczą bohaterowie, którzy powiedzmy, no mamy tutaj Grace, mamy tam jeszcze Daniela i parę innych osób. Więc to są oczywiście przyjaciele Morgana i całej grupy, która jest powiedzmy poza obozem. No i Virginia wie, że Morgan ma Dakotę, więc no nie wiem, no zabijanie teraz tych ludzi byłoby trochę głupie, w sensie nic dziwnego, gdyby coś takiego zrobiła, ale nadal mam wrażenie, że to by było troszeczkę głupie teraz zabijanie ich. Chociaż kto wie, może coś takiego się zdarzy. Natomiast przy jakiej sytuacji by się musiało zdarzyć? No bo tak normalnie by nie zabijała tutaj ludzi, wiedząc, że w sumie Dakota jest z Morganem, tak? No bo mogłaby jej już nie odzyskać, a w końcu jednak mimo wszystko chce ją odzyskać, powiedzmy, bo jest jej siostrą, chociaż z drugiej strony w sumie Virginia zabiła swoich rodziców, w sumie rodziców Dakoty, więc Też takie, może ją, nie no, jej raczej nie ma gdzieś, więc raczej by ich tak nie zabijała, więc są dwie opcje. Albo stwierdziła, że Morgan i tak nie zabije Dakoty i w jakiś sposób, nie wiem, będzie próbowała na radiu wywołać Morgana, sugerując, że zaraz kogoś zabije, czy coś w tym stylu. Bądź ewentualnie mieliśmy moment, w którym Dakota może zginęła, może coś innego się stało i w tym momencie już tutaj Virginia chce się w jakiś sposób zemścić. Nie wiem, no ciężko mi w sumie na ten moment wywnioskować, tak? Ale będziemy mieli podobny motyw co z Neganem w siódmym sezonie. No i zobaczymy, co z tą Grace, bo w sumie tak naprawdę nie widzieliśmy jej praktycznie w ogóle przez tą pierwszą część tego, pierwszą połowę szóstego sezonu. Zobaczymy w sumie, jak to się dalej potoczy, ale wydaje mi się, że chyba ciężarnej nie zabiją. Tak jak to było z wyliczanką z Maggie, przeżyła, no to tutaj myślę, że Grace też raczej powinna przetrwać. <clears throat> No i następnie właśnie mamy człowieka, który też chwyta na lasso właśnie naszego Morgana i go targa, powiedzmy, po ziemi. I w sumie też jest pewna opcja, że to właśnie jego zakopują. <laughs> Chociaż z drugiej strony no, musiałby być on jakąś w miarę istotną postacią, istotnym dla nich, powiedzmy, żeby mu faktycznie zrobili grób i go zakopali, prawda? Więc to raczej nie powinien być jakiś random, więc też nie jestem tego pewny. I być może to też zrobił być może ktoś z grupy właśnie tych tajemniczych osób, którzy piszą koniec jest początkiem. I ciekawe, co też w sumie nam się dalej z tą grupą, jak to nam się rozwinie. Czy faktycznie z tą teorią miałem rację. Bo widzicie, gdyby był ten ósmy odcinek, to już pewnie byśmy coś o nim dostali, pewnie byśmy dostali jakieś informacje. No tak to trzeba czekać. No cóż, no zobaczymy w sumie ostatecznie, jak to będzie. No także cóż, no w sumie tyle, <laughs> no w sumie tyle tak naprawdę, jeżeli chodzi o tę analizę. No tutaj niestety no nic więcej nie jestem w stanie powiedzieć. No bo tak jak mówię, no niewiele tak naprawdę mamy tutaj informacji na ekranie, pokazanych tak naprawdę ze scen. Ciężko jest się czegokolwiek tutaj domyślić. Ewidentnie byłoby łatwiej, gdyby nam pokazali ósmy odcinek i potem dali zwiastun drugiej połowy. No bo tak po tym siódmym, no to tak akcja się w sumie nie rozwinęła, dopiero czekała na rozwinięcie się właśnie w ósmym odcinku. No i też dodatkowo dla osoby, która w sumie piąty sezon pominęła praktycznie w całości, bo był strasznie beznadziejny, a czwarty to pominąłem tak gdzieś w połowie i to tak przeciąganie na kilka dni oglądanie innego odcinka, bo było mi strasznie ciężko i też prawie go nie pamiętam. To może faktycznie bym wywnioskował coś więcej. <laughs> No ale cóż, no nie moja wina, że czwarty i piąty sezon były mega słabe. No dobra, w tym momencie przechodzimy sobie do siódmego sezonu, którego dostaliśmy zwiastun. Oczywiście taki teaser zwiastun, niedużo nam zostało tutaj pokazane. Pierwsza rzecz, jaka nam została pokazana, no to to, że będzie utrzymany klimat westernowy. Już jak dobrze wiemy, w tym momencie o szóstym sezonie się mówi, że to jest Fear the Western Dead i siódmy sezon będzie podtrzymywał ten klimat, a być może nawet bardziej go realizował, bo widzimy też tam jakąś taką typową westernową pustynię, Więc być może nasi bohaterowie będą jeszcze ją przemierzać, a w sumie w Stanach jednak też są takie terytoria, peryferia, z peryferia powiedzmy, w taki sposób chyba to się nazywa. Więc czemu by nie, to jest całkiem ciekawe. No i myślę, że czemu by nie, bo jak dla mnie szósty sezon jest póki co najlepszym. Właśnie w takim westernowym trochę klimacie utrzymany. Tak delikatnie, nie jakoś bardzo. Natomiast ten siódmy będzie już tak bardziej, więc kto wie, myślę, że to jest strzał w siódemkę. <laughs> Przynajmniej, jeżeli nie w dziesiątkę. No i jeszcze na sam koniec widzimy tą siódemkę, tak, czyli nasze ognisko tej siódemki. No i cały tutaj Fear the Walking Dead, tak, czyli że nam powróci na siódmy sezon. I można by się spodziewać, że skoro The Walking Dead się kończy i skoro przed The Walking Dead się kończy World Beyond, to teoretycznie Fear the Walking Dead siódmy sezon może być ostatnim, bo siódmy sezon też się powinien zakończyć przed 11. sezonem The Walking Dead, więc w teorii, no bo w teorii siódmy sezon pewnie będzie od października na tą pierwszą połowę i potem jeszcze ten, no powinno się zakończyć przed The Walking Dead, więc być może to będzie ostatni sezon, być może dlatego nam właśnie zrobili te ognisko, że już tam spłonie ten serial i na tym się zakończy, a być może ognisko jest po prostu dla klimatu, albo że mają nam powiedzieć, że ten sezon będzie hot, czyli gorący, czyli zajebisty. Być może też tam nam wróci Madison, być może nie, bo też są już takie podejrzenia, ale to są, wiesz, już takie typowe plotki, co nie? Więc nie ma co na to się patrzeć. No cóż, no póki co mamy tyle informacji. Ewentualnie może być tak, że siódmy sezon zakończy nam się wątek Morgana, nie wiem, Dwighta, którzy wrócą do The Walking Dead, a później się on potoczy tutaj Fear the Walking Dead losami jakichś bohaterów, którzy nam przetrwają i być może Madison nam wróci. Coś w tym stylu. Może losem Madison, coś takiego. No i to w sumie tyle. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten siódmy sezon. I teraz jeszcze kilka informacji o kanale. Ponieważ teraz jest generalnie jest taki problem, że nie ma zbyt dużo informacji, więc prawdopodobnie jakoś do końca stycznia, aż do końca stycznia prawdopodobnie będzie tylko i wyłącznie jeden odcinek tygodniowo, albo we wtorek, albo w czwartek, między godziną 17 a 18. Czyli po prostu zaglądnijcie sobie o 18 we wtorek i w czwartek, jeżeli nie będzie do tej pory odcinka, no to już nie będzie. Wiadomo, tamtego dnia przynajmniej. No i będzie jeden odcinek tygodniowo, o ile będzie ten jeden odcinek, bo w tym momencie w tych informacji będzie mało, no bo żaden serial teraz nie wychodzi. Są też święta, więc pewnie nie będzie zbyt dużo się informacji od twórców pojawiało. Albo będą takie informacje szczątkowe, których nie ma co nagrywać odcinka, czy coś w tym stylu. To ewentualnie dam jakąś wiadomość na Twitterze albo na Discordzie. Jeżeli by się coś takiego pojawiło. No, więc to taka informacja, jeżeli chodzi o te odcinki. No i jeszcze taka informacja, że w sumie mam też tego Cyberpunka, słuchajcie. I byłbym, słuchajcie, chętny zrobić być może, no raczej nie odcinki, nie serię na YouTubie, no bo to jest niepoświęcony kanał, to nie jest kanał poświęcony grom. Natomiast być może jakieś streamy na tym YouTubie.
Natomiast nie jestem pewny, czy wy chcecie, to jest pierwsza kwestia. A druga kwestia to, czy mi mimo wszystko pójdzie na moim sprzęcie. Na moim sprzęcie już Cyberpunk myślę, że powinien pójść. Natomiast czy na streamie? Nie jestem tego pewny, więc dajcie znać, jeżeli chcielibyście to. Natomiast tak jak mówię, nawet jeśli to może być tak, że mi po prostu nie pójdzie, bo będzie po prostu mało FPS-ów i będzie się po prostu lagować stream. No ale dajcie znać, jeżeli coś takiego byście chcieli. No i co? I widzimy się prawdopodobnie, no w tym momencie mamy czwartek, więc widzimy się, no mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu, no ale zobaczymy, tak jak mówię, czy będą jakieś informacje. Aczkolwiek myślę, że coś jeszcze wygrzebię na przyszły tydzień, na wtorek albo na czwartek. No a później to się tak naprawdę zobaczy. Także co? Dajcie znać, jeżeli chcecie tego, powiedzmy, Cyberpunka, <laughs> jako takie zatrzymanie, nie wiem, jako żeby coś się działo na kanale, na tych streamach. No ale tak jak mówię, mimo wszystko nie wiem, czy mi to pójdzie na moim sprzęcie. Szczególnie, że nie spełniam zalecanych procesorem i minimalnych. <laughs> Nie no, minimalne spełniam. No dobra, także co? Dzięki za obecność. Jeżeli wam się spodobał odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. No i w sumie tyle już, przynajmniej nie muszę dzielić tych odcinków na dwa, bo już informacje tutaj wszystkie powiedziałem. Także co? Do zobaczenia i cześć.